Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w latach siedemdziesiątych rzadko spotykało się osoby z nadwagą? Ludzie jedli chleb, ziemniaki, tłuszcze, a mimo to pozostawali szczupli i zdrowi. Dziś odkryjemy dziesięć zapomnianych sekretów tamtych czasów, które sprawiały, że sylwetki były smuklejsze bez diet, fitness clubów i kalkulowania kalorii. Jeśli pamiętacie te czasy, piszcie w komentarzach i subskrybujcie kanał, wrócimy razem do mądrości naszych rodziców. Spacer po obiedzie nie był w latach siedemdziesiątych modnym trendem wellness, ale naturalnym elementem dnia, który praktycznie każda rodzina traktowała jako coś oczywistego. Po niedzielnym obiedzie, kiedy stół był pełen, rosół, schabowy, ziemniaki, surówka, kompot, cała rodzina wychodziła na spacer. Nie chodziło o spalanie kalorii czy liczenie kroków w aplikacji, po prostu tak się robiło. Tata zapalał papierosa, mama brała pod ramię babcię, dzieci biegały do przodu. Ten spacer trwał godzinę, czasem dłużej i nikt nie traktował tego jako wysiłek czy obowiązek. To była przyjemność, czas na rozmowę, na spotkanie z sąsiadami na osiedlu, na przewietrzenie głowy. Charakterystyczne było to, że po obiedzie nikt nie siadał od razu przed telewizorem, najpierw spacer, potem dopiero odpoczynek. Ten prosty nawyk sprawiał, że trawienie działało lepiej, jedzenie się nie zalegało, a organizm naturalnie spalał to, co zostało zjedzone. Wielu dorosłych wspomina, że spacery te miały swoje stałe trasy, wokół osiedla, do parku, nad rzeczkę, do lasu. Każda rodzina miała swoją ulubioną drogę, którą przemierzała niemal codziennie. W tygodniu spacery były krótsze, bardziej funkcjonalne. Wyjście z psem, dojście do sklepu, do kiosku po gazetę. Ale nawet te krótkie spacery sumowały się w ciągu dnia do kilku kilometrów. Nikt tego nie liczył, nie nosił krokomierzy, ale ruch był naturalną częścią życia. Charakterystyczne było też to, że ludzie chodzili niezależnie od pogody. Deszcz, wiatr, śnieg nie były przeszkodą. Wkładało się kurtkę, czapkę i wychodziło. Nie było kultury siedzenia w domu przez cały dzień. Spacer po obiedzie był też momentem społecznym. Spotykało się znajomych, rozmawiało, wymieniało informacje. To była terapia dla ciała i duszy jednocześnie. Dziś wielu ekspertów mówi o wadze ruchu po posiłkach, ale w latach siedemdziesiątych nie potrzeba było ekspertów. To była zwykła, zdrowa rutyna, która pomagała pozostać w formie bez żadnego wysiłku czy świadomego planowania. Tamten codzienny spacer to był sekret, którego większość ludzi nawet nie traktowała jako sekretu. Po prostu tak żyło się naturalnie.
W latach siedemdziesiątych istniała niezapisana, ale powszechnie przestrzegana zasada: między posiłkami się nie je. Dzieci dostawały śniadanie, obiad i kolację i tyle. Żadnych batoników po szkole, żadnych chipsów przed telewizorem, żadnego podjadania w nocy. Ta zasada nie wynikała z jakiejś świadomej diety czy troski o linię, ale po prostu z tego, jak funkcjonował dom i jak wyglądała dostępność jedzenia. Lodówki były mniejsze, zapasy skromniejsze i nikt nie miał w zwyczaju ciągłego sięgania po coś do jedzenia. Jeśli dziecko przychodziło do mamy mówiąc, że jest głodne między obiadem a kolacją, najczęściej słyszało: poczekaj do kolacji. Brzmi surowo? Może, ale efekt był taki, że organizm miał czas na strawienie poprzedniego posiłku, trzustka nie była przeciążona, a metabolizm działał w naturalnym rytmie. Nie było takiego zjawiska jak ciągłe podjadanie, które dziś jest normą w wielu domach. Co ciekawe, brak przekąsek wcale nie oznaczał, że ludzie chodzili głodni. Posiłki były solidne, sycące, ziemniaki, kasze, chleb, mięso, warzywa. Taki obiad wystarczał na kilka godzin bez problemu. Wielu dorosłych wspomina, że żołądek był po prostu przyzwyczajony do takiego rytmu. Jadło się o konkretnych porach i nie czuło potrzeby ciągłego podjadania. Charakterystyczne było też to, że słodycze nie były dostępne cały czas. Ciastko czy wafelek dostawało się raz dziennie, może przy podwieczorku, ale nie było szafy pełnej batonów czy lodówki pełnej jogurtów, po które można sięgnąć w każdej chwili. Ta ograniczona dostępność słodyczy i przekąsek sprawiała, że naturalnie spożywało się mniej kalorii. Nie chodziło o dyscyplinę czy silną wolę, po prostu nie było takiej kultury ciągłego jedzenia. Dzisiejsze badania pokazują, że przerwy między posiłkami są kluczowe dla zdrowia metabolicznego, ale w latach siedemdziesiątych ludzie robili to intuicyjnie, bez żadnej świadomości naukowej. To był po prostu sposób życia, który pomagał utrzymać wagę w normie, bez wysiłku i bez poczucia wyrzeczenia. W latach siedemdziesiątych życie toczyło się według ścisłego harmonogramu, a posiłki miały swoje niezmienne godziny. Śniadanie o siódmej rano przed wyjściem do pracy czy szkoły, obiad punktualnie o czternastej czy piętnastej po powrocie, kolacja około osiemnasta dziewiętnaście. Ten rytm nie był przypadkowy ani wymuszony dietą, tak po prostu funkcjonowało całe społeczeństwo. Zakłady pracy miały stałe przerwy obiadowe, szkoły kończyły zajęcia o konkretnej godzinie, sklepy były otwarte w określonych godzinach. Wszystko to sprawiało, że ciało przyzwyczajało się do regularności i samo wiedziało, kiedy spodziewać się jedzenia.
Nie było takiego chaosu jak dziś, gdy jedna osoba je śniadanie o szóstej, a druga o jedenastej, obiad zjada się kiedykolwiek, a kolacja bywa o dwudziestej drugiej lub wcale. Organizm ludzki kocha regularność, to potwierdzają wszystkie współczesne badania nad chronobiologią, ale w tamtych czasach nikt nie musiał tego badać, bo to było naturalne. Wielu ludzi wspomina, że o konkretnej godzinie po prostu robiło się głodno, bo żołądek był jak szwajcarski zegarek. Wiedział, że za chwilę będzie obiad. Charakterystyczne było to, że cała rodzina jadła razem, o tej samej porze. Obiad o piętnastej oznaczał, że wszyscy siadają do stołu, tata wrócił z pracy, dzieci ze szkoły, mama przygotowała posiłek. Nie było jedzenia na raty, każdy o innej porze, przy komputerze czy przed telewizorem. Wspólny stół, wspólna pora, wspólny posiłek. To nie tylko pomagało w trawieniu, ale też budowało rodzinne relacje i nauczało dzieci zdrowych nawyków. Kolacja też miała swoje miejsce, zjadana wcześnie, zwykle lekka, bo po niej następował już tylko wieczorny odpoczynek. Nikt nie jadł przed snem o dwudziestej trzeciej, bo kolacja była o osiemnaście dziewiętnaście i to wystarczało. Ciało miało czas na strawienie przed nocą, co dziś wiemy, że jest kluczowe dla jakości snu i zdrowia metabolicznego. Ten prosty rytm, stałe pory posiłków, bez chaosu, bez nocnych napadów na lodówkę, był jednym z fundamentów, który sprawiał, że ludzie naturalnie pozostawali szczupli bez żadnych skomplikowanych planów żywieniowych czy aplikacji do liczenia kalorii. Talerze w latach siedemdziesiątych były po prostu mniejsze niż te dzisiejsze gigantyczne półmiski, które widujemy w restauracjach czy nawet domach. Standardowy obiadowy talerz miał może dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech centymetrów średnicy, nie więcej. I na tym talerzu mieściło się wszystko: ziemniaki, mięso, surówka, sos. Nikt nie dokładał drugiej porcji jako standard, nikt nie serwował górujących stosów jedzenia. Porcja była taka, jaka była, wystarczająca, sycąca, ale rozsądna. Charakterystyczne było też to, że jedzenie nie leżało bezkształtną kupą, mama nakładała wszystko estetycznie, z podziałem na sekcje talerza. Trzy ziemniaki, kawałek mięsa, porcja surówki. To wystarczało. Nikt nie wychodził od stołu głodny, ale też nikt nie czuł się przeładowany. Wielu dorosłych wspomina, że jeśli ktoś prosił o dokładkę, dostawał ją, ale to nie było automatyczne. Najpierw jadło się to, co na talerzu i dopiero potem, jeśli naprawdę była potrzeba, można było poprosić o więcej. Co interesujące, kultura jedzenia była inna. Nie chodziło o to, żeby zjeść jak najwięcej, ale żeby zjeść tyle, ile potrzeba.
Marnowanie jedzenia było czymś niedopuszczalnym. Wszystko, co zostało na talerzu, trzeba było zjeść. Dzieci w Afryce głodują. To klasyczne zdanie, które słyszało większość dzieci, gdy zostawiały coś na talerzu. Z drugiej strony nikt nie zmuszał do jedzenia nadmiarowo. Porcje były odmierzane w sposób naturalny, w zależności od tego, kto je, ile pracował fizycznie tego dnia, jaki miał apetyt. Tata dostawał większą porcję, bo ciężko pracował fizycznie, dzieci mniejszą, mama też stosunkowo niewielką. To był zdrowy rozsądek, nie jakieś sztywne zasady czy liczenie gramów. Charakterystyczne było też to, że posiłki składały się z prostych składników. Ziemniaki wypełniały dużą część talerza, warzywa też, a mięso było dodatkiem, nie głównym bohaterem jak dzisiaj. Ta proporcja automatycznie sprawiała, że posiłek był lżejszy, kaloryczny i je, bardziej zbilansowany. Dzisiaj talerze rosną, porcje też, a ludzie jedzą oczami, im więcej na talerzu, tym lepiej. W latach siedemdziesiątych było odwrotnie. Talerz mniejszy, porcja rozsądna, efekt, sylwetka szczuplejsza i żołądek nierozciągnięty. Prace domowe w latach siedemdziesiątych to było prawdziwe wyzwanie fizyczne, które angażowało praktycznie całe ciało przez większą część dnia. Nie było robotów odkurzających, zmywarek, wielofunkcyjnych A G D. Wszystko robiło się ręcznie, z wysiłkiem, z zaangażowaniem mięśni. Pranie? To była godzinna bitwa z brudnymi ubraniami, najpierw namaczanie, potem tarcie na desce, wykręcanie mokrych, ciężkich tkanin, wieszanie na sznurach. Same ręce bolały po takim praniu, nie mówiąc o plecach i ramionach. Sprzątanie to nie było leniwe przejście odkurzaczem. Podłogi myło się na kolanach, z wiadrem i szmatą, okna przecierało się ręcznie papierem i spirytusem, dywany wybijało się na podwórku trzepaczką. Każda z tych czynności wymagała prawdziwego wysiłku fizycznego, angażowała całe ciało i spalała kalorie, choć oczywiście nikt tego tak nie nazywał. Po prostu robiło się to, co trzeba i przy okazji organizm dostawał naturalny trening. Wielu dorosłych wspomina, że sobota była dniem wielkiego sprzątania. Cała rodzina angażowała się w domowe porządki. Mama myła podłogi, tata naprawiał coś w domu, dzieci pomagały przy mniej wymagających zadaniach. To było kilka godzin intensywnego ruchu.
Charakterystyczne było też to, że kobiety nie siedziały przez cały dzień w domu, ciągle coś robiły, chodziły na zakupy z siatkami, które ważyły kilka kilogramów, wchodziły po schodach na trzecie, czwarte piętro bez windy, bo bloki często nie miały sprawnych dźwigów. Gotowanie obiadu też było procesem, obierało się ziemniaki ręcznie, tarło marchewkę, kroiło warzywa, wszystko ręcznie, bez robotów kuchennych. Nawet takie proste czynności jak ubijanie ciasta czy ugniatanie ciasta na pierogi angażowały mięśnie rąk i ramion. Suma tych wszystkich aktywności w ciągu dnia, tygodnia, miesiąca była imponująca. Dzisiejsze badania pokazują, że N E A T, Non-Exercise Activity Thermogenesis, czyli energia spalana podczas codziennych aktywności, ma ogromne znaczenie dla utrzymania wagi. W latach siedemdziesiątych ludzie mieli wysokie N E A T bez świadomości tego pojęcia, po prostu dlatego, że życie wymagało ruchu. Nie było opcji siedzenia przed komputerem przez osiem godzin, zamawiania jedzenia przez aplikację i odkurzania mieszkania robotem. Ciało pracowało, spalało, pozostawało w formie, naturalna siłownia była wszędzie, w każdym domu, codziennie. Mięso w latach siedemdziesiątych nie było czymś, co jadło się codziennie przy każdym posiłku. Niedziela była tym wyjątkowym dniem, kiedy na stół trafiał schabowy, rolada czy pieczeń. W tygodniu obiady były prostsze, ziemniaki z kwaśnym mlekiem, kasza z sosem grzybowym, zupa jarzynowa, kluski z kapustą, naleśniki z serem. Mięso pojawiało się sporadycznie, może w środku tygodnia mały kawałek kurczaka w rosole, ale zdecydowanie nie było głównym składnikiem codziennego menu. Ta nieintencjonalna rotacja białka roślinnego i zwierzęcego sprawiała, że dieta była naturalnie lżejsza, mniej obciążająca dla organizmu. Nie chodziło o wegetarianizm czy świadomy wybór, po prostu dostępność mięsa była ograniczona, ceny stosunkowo wysokie, więc rodziny oszczędzały ten produkt na niedzielny obiad, który był najważniejszym posiłkiem tygodnia. Charakterystyczne było to, że nikt nie narzekał na brak mięsa, ziemniaki z twarogiem czy zupa pomidorowa z makaronem były równie doceniane jak niedzielny schabowy. Wielu ludzi wspomina, że sobotnie wyprawy do sklepu mięsnego czy na targ były rytuałem przed niedzielą. Mama wybierała najlepszy kawałek, często stała w kolejce, żeby dostać to, co najlepsze. Mięso traktowano z szacunkiem, nie marnowano ani grama. Jeśli został kawałek schabowego, następnego dnia robiono z niego kanapki lub dodatek do zupy.
Nic nie szło na zmarnowanie. Ta gospodarcza mądrość i naturalne ograniczenie spożycia mięsa miały głęboki wpływ na zdrowie. Dzisiaj wiemy z badań, że nadmierne spożycie czerwonego mięsa wiąże się z wieloma problemami zdrowotnymi, a dieta bogata w rośliny, kasze, warzywa jest korzystna dla serca i układu trawiennego. W latach siedemdziesiątych ludzie jedli tak nie z powodu trendów czy diet, ale dlatego, że taki był dostępny model żywienia. Poniedziałkowa zupa jarzynowa, środowa kasza gryczana z pieczarkami, piątkowa ryba. Każdy dzień tygodnia miał swój charakter, a niedziela ze swoim mięsem była koroną tego tygodniowego cyklu. Ten rytm sprawiał, że organizm nie był przeciążony białkiem zwierzęcym, układ trawienny miał czas na regenerację, a waga pozostawała stabilna bez żadnych świadomych wyrzeczeń czy diet odchudzających. Kompot to był królem napojów w każdym polskim domu lat siedemdziesiątych. Gotowany z suszonych śliwek, jabłek, gruszek, czasem świeżych owoców sezonowych, truskawek latem, wiśni, agrestu. Stał w dzbankach na stole przy każdym obiedzie, schłodzony lub lekko ciepły, lekko słodki, ale nigdy przesłodzony. Cukru dodawało się niewiele, bo kompot miał smakować owocami, nie cukrem. W porównaniu z dzisiejszymi sokami z kartonu, które są pełne koncentratów i dodatków, kompot był naprawdę naturalny. Woda, owoce, odrobina cukru i tyle. Pito się go dużo, bo był lekki, orzeźwiający, nie obciążał żołądka. Dzieci dostawały kompot do szkoły w termosie, dorośli pili go przy obiedzie i kolacji. Nikt nie kupował słodzonych napojów gazowanych jako standard. Coca-Cola czy Fanta były rarytasem na specjalne okazje, nie codziennością. Kompot był dostępny zawsze, bo można było go ugotować z tego, co było w spiżarni. Suszone owoce można było przechowywać miesiącami. Charakterystyczne było to, że kompot nie tylko gasił pragnienie, ale też dostarczał witamin i naturalnych składników odżywczych z owoców. Suszone śliwki dodawały błonnika, jabłka, pektyn, wszystko w naturalnej, łatwo przyswajalnej formie. Dzisiejsze badania pokazują, że słodzone napoje to jedna z głównych przyczyn epidemii otyłości. Pusta kaloria w płynnej formie, która nie syci, ale dostarcza ogromnych ilości cukru.
Kompot miał w sobie cukier, ale w znacznie mniejszych ilościach, a dodatkowo wypełniał żołądek wodą, co dawało poczucie sytości. Wielu dorosłych pamięta smak letniego kompotu z truskawek. Lekko różowy, pachnący, słodko-kwaśny. Albo zimowego kompotu z suszonych owoców, który grzał przy niedzielnym obiedzie. Gotowanie kompotu było sztuką, trzeba było wiedzieć, ile cukru dodać, jak długo gotować, żeby owoce oddały smak, ale się nie rozpadły. Babcie przekazywały te umiejętności córkom, te swoim córkom. To był napój, który łączył pokolenia. Dziś kompot wraca do łask jako detox water czy infused water, ale w latach siedemdziesiątych nie potrzeba było modnych nazw. To była po prostu mądra, naturalna alternatywa dla słodzonych napojów, która pomagała utrzymać wagę w normie bez poczucia, że się czegoś nie dopija. Zupy i kasze stanowiły fundament codziennego jadłospisu w latach siedemdziesiątych i to one w dużej mierze odpowiadały za to, że ludzie pozostawali szczupli i zdrowi. Obiad bez zupy? To było niemal nie do pomyślenia. Każdy porządny obiad zaczynał się od rosołu, ogórkowej, pomidorowej, grochówki, barszczu. Zupa była pierwszym daniem, które wypełniało żołądek, dawało poczucie sytości, dostarczało płynów i warzyw. Dopiero potem przychodził czas na drugie danie, które było już mniejsze, bo część apetytu została zaspokojona. Ta prosta zasada, najpierw zupa, automatycznie regulowała ilość zjedzonych kalorii. Charakterystyczne było też to, że zupy były gęste, pełne warzyw, kasz, ziemniaków. To nie były przezroczyste buliony, ale pożywne, sycące posiłki, które dawały energię na kilka godzin. Kasza gryczana, jęczmienna, krakowska to były bohaterki wielu obiadów, podawane z sosem grzybowym, gulaszem, zasmażką. Kasze były tanie, dostępne, bardzo sycące i zdecydowanie niedoceniane dziś. Wielu ludzi wspomina, że talerz gorącej zupy w środku dnia był czymś naturalnym, niemal rytualnym. Nie było pośpiechu, jedzenia kanapki na stojąco. Obiad to było siedzenie przy stole, powolne jedzenie zupy łyżka po łyżce, rozmowa z rodziną. Ta powolność jedzenia też miała znaczenie. Organizm miał czas na wysłanie sygnałów o sytości, zanim zjadło się zbyt dużo. Zupy były też sposobem na wykorzystanie resztek. Kość z mięsa szła na rosół, obierki warzyw do bulionu, wczorajsze ziemniaki do ogórkowej. Nic się nie marnowało, wszystko miało sens i wartość. Kasze z kolei były źródłem węglowodanów złożonych, które uwalniały energię powoli, nie powodowały skoków cukru we krwi jak białe pieczywo czy słodycze.
Charakterystyczna kasza gryczana z mlekiem na kolację, prosta, tania, sycąca i zdecydowanie zdrowsza niż współczesne płatki śniadaniowe pełne cukru. Dzisiaj eksperci żywienia mówią o wadze zup i kasz w diecie, o tym, że wypełniają żołądek, dostarczają błonnika, pomagają w kontroli wagi. W latach siedemdziesiątych nikt tego nie analizował naukowo, po prostu tak się jadło, bo to była tradycja, bo takie posiłki były dostępne i przystępne cenowo. I efekt był taki, że ludzie naturalnie, bez wysiłku, bez świadomych diet, jedli w sposób, który dziś nazywamy zdrowym i zbilansowanym. Rower w latach siedemdziesiątych nie był sprzętem sportowym ani hobby weekendowym, był podstawowym środkiem transportu dla tysięcy Polaków. Do pracy, do sklepu, do szkoły, na działkę, wszędzie jechało się rowerem. Charakterystyczne było to, że osiedla pełne były stojaków rowerowych, przy każdym bloku stały dziesiątki jednośladów, od prostych damek po męskie rowery z ramą. Nie było specjalistycznego sprzętu, kasków, strojów kolarskich, zwykły rower, zwykłe ubranie i jazda. Wielu dorosłych wspomina, że pokonywanie kilku kilometrów dziennie na rowerze było czymś absolutnie naturalnym. Tata jechał na rowerze do fabryki o szóstej rano, niezależnie od pogody. Mama na rowerze z koszem jeździła po zakupy. Dzieci na rowerach pędziły do szkoły czy na podwórko. Ten codzienny ruch sumował się do dziesiątek kilometrów tygodniowo, a to wszystko było spalaniem kalorii, treningiem mięśni nóg, wzmacnianiem serca, tylko że nikt tego tak nie nazywał. Po prostu tak się żyło. Spacer był drugim fundamentem codziennego transportu. Do przystanku autobusowego, z przystanku do pracy, na pocztę, do znajomych, wszystko na piechotę. Dystanse, które dzisiaj większość ludzi pokonuje samochodem, wtedy pokonywało się bez zastanowienia pieszo. Pół godziny marszu? Normalne. Godzina? Też się zdarzało. Charakterystyczne było to, że ludzie nie narzekali na chodzenie, to była po prostu część dnia. Dodatkowo komunikacja miejska też wymagała ruchu, dojście do przystanku, stanie w zatłoczonym autobusie, często bez miejsca siedzącego, przesiadki, znowu chodzenie. Nie było przewożenia się samochodem drzwi w drzwi, klimatyzacji, wygodnych foteli. Transport publiczny to była przygoda, która angażowała ciało. Dzieci chodziły do szkoły pieszo, często kilka kilometrów dziennie, w obie strony. Nikt nie woził ich samochodem, nie było mama taksi pod szkołą.
Zakupy to była kolejna okazja do ruchu. Bez samochodu nosiło się ciężkie siatki z zakupami, często na trzecie czy czwarte piętro bez windy. Same ręce pracowały, nogi pracowały, całe ciało było zaangażowane. Dzisiaj Światowa Organizacja Zdrowia zaleca minimum dziesięć tysięcy kroków dziennie, a większość ludzi tego nie osiąga. W latach siedemdziesiątych osiągało się to bez zastanowienia, bez aplikacji, bez świadomego wysiłku. Po prostu dlatego, że życie wymagało ruchu. Rower i spacer były transportem, ale jednocześnie naturalnym treningiem, który sprawiał, że ciało pozostawało aktywne, sprawne i szczupłe przez całe życie. Fast foody w dzisiejszym rozumieniu po prostu nie istniały w Polsce lat siedemdziesiątych. Nie było McDonald's, K F C, kebabów na każdym rogu, pizzerii z dostawą. Jeśli ktoś chciał coś zjeść, musiał to przygotować w domu. Nie było opcji zamówienia jedzenia przez telefon o każdej porze dnia i nocy. Nie było mrożonych gotowych dań, które wystarczy podgrzać w mikrofalówce. Zresztą mikrofalówki też prawie nikt nie miał. Każdy posiłek wymagał czasu, planowania, przygotowania. Mama wstawała wcześniej, żeby ugotować obiad na popołudnie. Ziemniaki trzeba było obrać, warzywa pokroić, mięso upiec, zupę ugotować. To wszystko trwało godzinę, dwie, czasem więcej. Ale efekt był taki, że jedzenie było świeże, naturalne, bez konserwantów, bez nadmiaru soli, cukru i tłuszczów trans, które dziś wypełniają fast foody. Domowa kuchnia oznaczała kontrolę nad tym, co trafia na talerz. Mama wiedziała dokładnie, co jest w każdym daniu, z czego jest zrobione. Charakterystyczne było też to, że jedzenie poza domem było rzadkością. Restauracje były dla wyjątkowych okazji – urodziny, imieniny, rocznice. Nie chodziło się na obiad do miasta w środku tygodnia. Bar mleczny był może opcją dla pracujących w centrum, ale to też było jedzenie dość zbliżone do domowego – pierogi, naleśniki, kotlety, zupy. Nic ekstremalnie przetworzonego czy niezdrowego. Fast food w stylu zachodnim pojawił się w Polsce dopiero w latach dziewięćdziesiątych, a wcześniej? Wcześniej jedzenie oznaczało dom, domową kuchnię, domowe smaki. To miało ogromne znaczenie dla zdrowia i wagi. Dzisiejsze badania jednoznacznie pokazują, że fast foody są jedną z głównych przyczyn epidemii otyłości. Wysoka kaloryczność, niskie wartości odżywcze, duże porcje, łatwość dostępu.
W latach siedemdziesiątych tych problemów po prostu nie było. Jeśli dziecko wracało ze szkoły głodne, dostawało kanapkę z masłem i szynką lub twarogiem, nie frytki i burgera. Jeśli w niedzielę robiło się coś specjalnego, to były domowe naleśniki albo ciasto, nie wyjście do pizzerii. Ta naturalna izolacja od wysoko przetworzonego jedzenia, nie przez wybór, ale przez brak dostępu, była jednym z najważniejszych czynników, które sprawiały, że ludzie pozostawali szczupli. Domowa kuchnia wymagała więcej czasu i wysiłku, to prawda, ale jej efekt był bezcenny. Świeże, naturalne, zdrowe jedzenie, które karmiło rodzinę bez ukrytych kalorii, sztucznych dodatków i nadmiaru złych tłuszczów. To był prosty, ale niezwykle skuteczny sekret smukłej sylwetki tamtych czasów.